Buongiorno mordy! Słuchajcie, ruszamy właśnie kurwa na e, fantastyczną halę, gdzie stoi Kamaroski. Będziemy dzisiaj napierdalać, bo, że tak powiem, dwa tygodnie przerwy to trochę za dużo. No ale niestety części trzeba gdzieś tam wyszukiwać, ściągać, smolić, a jeszcze nie wszystkie przyszły. Także dzisiaj, dzisiaj będziemy atakować ten uszkodzony przewód, kurczę, ze skrzyni. Yy, postaramy się jeszcze wypierdzielić ten wahacz, który został, który nam tam blokuje chłodnica. Z drugiej strony błotnik i, i, i prawdopodobnie też tego MacPhersona ściągniemy. Pokażę wam, co tam za, za magiczne części poprzychodziły. I będziemy robić, kurczę, robotę do przodu, no bo wiosna co prawda zrobiła nas w chuja i zaczął padać śnieg, więc no kurwa nie poupalamy za bardzo kamarem, chociaż nawet nie było takiej, takich planów, żeby upalać, bo to nie mój samochód, więc mniejsza o to. No a, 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 a co? Trzeba cisnąć to, póki jest zima, bo jak przyjdzie z powrotem jesień, no to wypadałoby tym autem wyjechać chociaż kurwa w tym roku, nie? Mam nadzieję, że kurwa y, zrobimy prezent na moje urodziny, albo nie wiem czyje urodziny, ale wyjedziemy tym autem i trochę się pojeździ, nie? Także zasiądźcie, że tak powiem, wygodnie przed telewizorami, czy tam przed czym oglądacie kurwa te wasze YouTuby i lecimy z tematem. Uwaga, uwaga, ustawiam się, o. Dobra, dotarliśmy. A mówiąc dotarliśmy, mówię o sobie i o sobie, osobie Dawida. <laughs> Będziemy dzisiaj działać we dwóch, żeby było szybciej i bezpieczniej przede wszystkim. No bo wiadomo, że jak trzeba się wpieprzyć pod samochód, a jesteś sam na warsztacie, to radziłbym tego kurwa nie robić. Bo jak ci pierdolnie samochód na głowę, to nawet nie będzie komu podnieść tego samochodu, albo wezwać pomocy, albo cokolwiek. Także dzisiaj działamy we dwójkę, napierdzielamy przy Camarosie. Camaros już jest częściowo rozebrany, tak jak widzieliście w poprzednim odcinku. Dzisiaj będziemy rozbierać dalej. Także obserwuj ta i lecimy dalej. Lecimy, lecimy z, z unboxingiem. Dzisiaj, dzisiaj na kanale unboxing, moi drodzy, bo przyszła zwrotnica do Camaro. Miejmy nadzieję, że taka jak powinna być, bo no fajnie by było coś, coś pocisnąć do przodu.
Musimy uważać, żeby czegoś nie rozpieprzyć. Zawsze paczuszki się fajnie otwiera. Napierdzielone jakieś badziewi niepotrzebnych. Kurwa, panie, jaka folia niebieska. Tego jeszcze nie grali. Patrzcie, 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 jakie ładne.
To wyciągaj, a nie.
<laughs> Wyciągamy to panocku. Czekaj pan, bo se za rękę utnę i tyle będzie. Opsa! Jest zwrotnica ze wszystkim. Wszystkie mocowania są nierozdupcone, nie niepopękane. Oczywiście od gdzieś tam składowania trzeba będzie wyprostować dół tej osłony, ale to jest jakby kalkulowane w ryzyko.
Najmniejszy problem.
Co tu jeszcze? Jest tu coś? Nie ma nic, czyli wszystko śmieci.
Gratisów nie dodali.
Gratisów to szczerze, mało, którzy, mało kto daje gratisy. Także tak, odpakowane mamy. Śmieci to oczywiście do śmieci, bo wiadomo.
Najważniejszy porządek.
Porządek najważniejszy. Zaraz oczywiście sobie porównamy z obecną, z obecną piastą i będziemy widzieć, jak to będzie wszystko fungało. Yy, rozrusznik kurwa w skuterze i musiałem majgać nogą chyba kurwa z dwadzieścia razy rano, żeby odpalić skuter. Cześć.
Wow.
Tragedia kurwa. Śruby szły kurwa nogami. Ja pierdolę. Kto to dokręca? Jakiś kurwa Pudzia, Pudzianowski na pół etatu kurwa śruby dokręca.
Fabryka.
Ja pierdolę, no po prostu tego to kurwa już dawno nie widziałem. No tak śruby były dojebane.
Klej do gwintów.
No klej do gwintów kurwa, no jasne, że tak.
To to samo będzie przy zacisku.
Żeby, żeby czasami Janusz żaden kurwa nie, nie zgubił zacisku kurwa po drodze, jak będzie Camaro V osiem zapierdala. Tak, mordeczki moje kochane. Tutaj jak widzicie wchodzi do skrzyni owy przewód, który musimy zdemontować, zdjąć, czy jak to nazwać, bo on jest tutaj rozpierdolony. Ale żeby nie było kurwa za prosto dzisiejszego dnia, to tu jest taka fajna kosteczka i do niej wchodzą dwa przewody i musimy kurwa to zdemontować w komplecie, bo zaraz mi tu na łeb kapnie. A tamten przewód idzie tam, o, o, hen, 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 do dyfra. Także będzie kurwa zabawa.
Także jakbyście się tak pytali, jak zdemontować przewód Camaro, to ja bym się tego nie łapał na waszym <laughs> miejscu, ale my się złapali i damy radę. A więc tak. Jesteśmy na etapie ściągania osłony wózka, bo niestety, ale żeby wypierdzielić te wszystkie przewody, które są tam pod spodem, no to musimy mieć dostęp. Przy okazji trochę przejrzymy ten wózek, jak to wygląda, bo albo, albo tą osłonę wymienimy, albo coś tam z nią wymyślimy. Także tu jest parę śrub, ich jest chyba w sumie, nie wiem, z dziesięć. I tu potem na początku macie taki śmieszny dzyndzel. Trzeba to podnieść do góry i wysunąć. Co będzie właśnie czynił kolega Dawid. Bęc i po zawodach. I mamy to na ziemi. I lecimy dalej z tematem naszego przewodu, który się chowa tutaj za wózkiem. Musimy to jakoś wyciągnąć. Dobra, mordy. Po jakichś tam dłuższych wojażach i przeglądnięciu internetu i, i przeglądnięciu samochodu doszliśmy do tego, że nie trzeba całych dwóch wyciągać przewodów, bo on jest w jednym miejscu łączony. Więc mamy wyciągniętego całego delikwenta, tego całego zamieszania. I teraz można zobaczyć, jak tu ładnie rozjebało wąż. On jest po prostu tak rozdupcony, że nawet kłaki wyszły nylonowe. Także ten kawałek węża będziemy musieli zakuć na nowo. Jak damy radę pochytać to tutaj niedaleko w firmie. No a reszta jest sprawna, więc tylko potem znowu to jakoś poprzeciągać, bo z tym przeciąganiem też jest przejebane. No i podpiąć to i wymieniać olej w skrzyni, filtr i odpalać to. Także moje mordeczki, szybkie podsumowanie. Wyciągnęliśmy ten nieszczęsny przewód, trzeba go zawieźć do zakucia. Yy, spasowaliśmy tą śmieszną zwrotnicę, ale to trzeba wymienić tarczę, bo są tarcze zajechane jak cygańskie lacie. Co tam jeszcze? Ściągnęliśmy błotnik. Nie wiem, czy to będzie widać. Cyk. Błotnik zdjęty. Czekamy teraz, jak przyjdą amortyzatory, to będziemy składać całe zawiecho. Zakujemy węża i yy, yy, wymienimy olej w skrzyni i filtr, żeby to już było na tip-top. Yy, I potem zabieramy się za resztę, czyli blacharka, składanie do kupy, szukanie jeszcze drzwi zostanie, no i potem jeszcze tył, bo trzeba zdjąć zderzak i gdzieś tam tył zobaczyć, czy tam nie jest uszkodzony, bo też coś tam jest wgięte. Także my się z wami żegnamy, czyli ja i kolega Dawid.
My jesteśmy już przebrani w czyste łaszki, wskakujemy do polóweczki i lecimy robić dalej, bo to jeszcze nie koniec dnia. Na razicho, trzymajcie się, łapy w górę, pamiętajcie, suby.